Rok temu wiele się zmieniło. Chyba wszyscy pamiętamy doskonale, jak 1 grudnia 2014 cała ta sala po południu była wypełniona. Mieszkańcy stali na korytarzu, bo czekali na tą informację. No, tak naprawdę czekali na zmianę starosty. To nastąpiło. Pamiętam, że pani Maria Przybylska mówiła wówczas, że 12 lat na to czekała. Przez ten rok zrobiliście dużo, mówicie, że nie chcecie krytykować, ale jednak wiele, wiele rzeczy wyszło takich bardzo no, niefajnych, mówiąc kolokwialnie, tak? Musieliście zmierzyć się ze zmianą dyrektora szpitala, co i tak w trudnej sytuacji było rzeczą bardzo trudną, tak? Kłopoty finansowe ze szpitala, dotychczasowe gdzieś unikanie tego tematu w tym kontekście, że mamy problem, a nie, że wszystko jest dobrze. To było trochę takie okłamywanie mieszkańców, może nawet nie trochę, tylko oczywiście, że tak. Ja chciałam zapytać, jak pan z perspektywy swojej, samorządowca, który już był w tym samorządzie poprzedniej kadencji i jeszcze poprzedniej kadencji, ocenia ten rok. On był dobry, ale to był też taki powiew świeżości, zupełnie, zupełnie inna praca, tak wie pan, osobiście, jak się pracowało?
Oczywiście.
No też pierwsza kadencja na stanowisku starosty.
Zupełnie inne miejsce.
Mhm.
Jestem i radnym, no i jak tutaj kolega przewodniczący, urzędnikiem. Ja powiem może samorządowcem, bo jednak zawodowym urzędnikiem z krwi i kości to nie jestem. Jestem z wyboru mieszkańców. Każdego dnia o tym pamiętam. Pamiętam o ten znakomity wynik, to olbrzymie poparcie mieszkańców gminy Szamotuły, dzięki któremu uzyskałem najlepszy wynik w naszej gminie w minionych wyborach. I każdego dnia staram się ten kredyt spłacać. Rzeczywiście to jest zupełnie inna odpowiedzialność, nie tylko członka zarządu, wicestarosty, a jak wcześniej, ale teraz tego kierownika urzędu, najbardziej decyzyjnej osoby w naszym powiecie.
Mhm.
No, na początku tutaj powiedziałem, że skończyliśmy roczek w tej funkcji, ale tak faktycznie to w samorządzie to już jestem w szkole podstawowej, tak? Bo to 9 lat minęło.
Mhm.
Czyli rzeczywiście troszkę można na spokojniej, troszkę można z perspektywy, nie tak jak kolega radny Ludwik Błajet tutaj przywołany, który ma jeszcze odniesienie z 16 lat wcześniejszych, ale także z pracy w samorządzie gminnym w Ostrorogu. Zupełnie w innych warunkach, w innym systemie, w innych realiach, nie samorządowych, ale w urzędu gminy w ramach administracji rządowej. Także ten dystans na pewno też powoduje trochę takiego spokoju. Na pewno to, co tutaj chciałem w tym miejscu, odpowiadając na to pytanie, podkreślić, to bezcenne są te doświadczenia, kontakty zdobyte przez te wcześniejsze lata. Kontakty, współpraca z różnymi instytucjami i urzędami, z którymi stykałem się jako wicestarosta. Przy okazji realizacji innych projektów, szkoleń, konferencji, to jest bezcenne i bez wątpienia ktoś, kto wszedłby jako debiutant do samorządu, a wiem, że takich samorządowców w tych ubiegłorocznych wyborach pojawiło się sporo. Przecież spotykamy się przy okazji <coughs> konwentu starostów czy spotkań samorządowców, wójtów, burmistrzów, starostów. To pierwsze spotkanie ubiegłoroczne to było 60% nowych twarzy. Niektórzy byli wcześniej radnymi, ale spora grupa to były osoby zupełnie nowe w samorządzie. Często nawet nie związane z samorządem, tak jak tutaj pan przewodniczący przecież jest szefem gminnej instytucji, nie? I to nie małej. Także ja sobie nie wyobrażam funkcjonowania, dobrego, sprawnego funkcjonowania osoby, która wchodzi zupełnie w nowe miejsce. No jakiś czas musi upłynąć, żeby poznać urząd, poznać procedury, zacząć funkcjonować po prostu sprawnie. Pamiętam takie jest też spotkanie przy okazji 25-lecia WOKiS-u, jak pan prezes Maciej Kozik opowiadał z niemalże anegdoty z jego kontaktów z tymi nowymi wójtami czy burmistrzami, jak oni po prostu nie wiedzieli, jakie są relacje między urzędem, który kierują, a instytucją WOKiS, no co, gdzie i po co.
My tej przeszkody nie mieliśmy. Możemy to zmiana w naszym samorządzie jest ewolucją, a nie rewolucją, nie? Chociaż, tak jak pani redaktor powiedziała, <coughs> przez część mieszkańców, przez część środowisk nazywana była swoistą rewolucją.